Dzień dobry moi widzowie, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmu instruktażowego. Tym razem będę omawiał edytor tekstu Word, a dokładnie mówiąc wstawianie tabeli. Ten plik będzie umieszczony w dwóch miejscach. Jedno miejsce to nasza szkolna platforma Stream, natomiast drugie miejsce to jest mój kanał w serwisie YouTube. Ćwiczenie chciałbym przeznaczyć generalnie dla uczniów klas szóstych. Spróbujemy stworzyć kalendarz na rok 2020, taki, który będzie miał jakieś ciekawe święta zaznaczone, tak? Także zabierzmy się wspólnie za pracę. Zalogujemy się teraz do usługi Office 365. Proszę bardzo, ja już się zalogowałem, jestem tutaj na swoim pulpicie. Proszę zobaczyć, wybiorę sobie, oj, nie wybiorę, wybiorę sobie. Wybiorę sobie za chwileczkę mojego Worda, a jak już mam uruchomiony ekran główny, proszę zwrócić uwagę, tutaj, gdybyście szukali, mamy dostęp do szkolnej platformy Stream. Ja zatem przechodzę do edytora tekstu Word. Chwilkę to pewnie potrwa. Dolną częścią ekranu proszę się nie sugerować, to są dokumenty, które dostaję od moich uczniów. Wszystkie nazywają się tak: dokument, dokument. Zaraz powiem, jak to zmienić. Ok, ja sobie zatem teraz kliknę tutaj w ikonkę nowego dokumentu. Tak, bo pracuję na kilku monitorach w tej chwili, także co chwilę sprawdzam, co się na którym wyświetla. Jeszcze to chwilkę potrwa. Ok, nasz edytor się ładuje. Zacznę od tego, że nie musicie zapisywać jakoś specjalnie swoich plików. Plik zapisywany jest automatycznie. Ważne jest to natomiast, żebyście nadali mu odpowiednią nazwę, tak? I w tym momencie ja się przełączę. No, wyłączymy to teraz. Ojejku, szybciutko, szybciutko. Dobra, będę musiał inaczej skonfigurować klawisze funkcyjne. Mam uruchomiony dokument 1 w edytorze tekstu Word. Zapisałbym sobie go pod inną nazwą. Niech to będzie, powiedzmy, kalendarz 2.20. No i tutaj mogę wpisać, załóżmy, swoje imię albo swoje imię, nazwisko, albo jakieś inicjały, tak? Ważne, żeby było wiadomo, czyje to jest, tak?
OK, kalendarz 2020. Dobrze. Troszeczkę sobie tutaj powiększymy widok. Zwróćcie uwagę, jak w wersji desktopowej mam tutaj możliwość powiększenia mojego ekranu. No, od czego zaczniemy? Przede wszystkim musiałbym napisać nazwę naszego miesiąca. No, pierwszy miesiąc w kalendarzu to jest styczeń. Za chwileczkę upiększę ten napis tutaj troszeczkę. No i teraz wrzucimy sobie tabelkę. Chciałbym, żeby nasza tabela miała 7 kolumn, bo tyle mamy dni tygodnia. I spróbujmy na razie zrobić 6 wierszy. Nie wiem, czy nie zrobiłem za dużo. Nie powinno być. Dobra. Pierwszy wiersz uzupełnimy o nazwę dni tygodnia. Poniedziałek, wtorek. Zwróćcie uwagę, że do następnej komórki przeskakuję używając klawisza tabulator. OK. Troszeczkę nieładnie to wyszło. Najdłuższy dzień tygodnia nam tutaj troszeczkę pomieszał szyki. Zaznaczę sobie to wszystko, co wpisałem, tym razem używając myszy i z narzędzi głównych zmniejszę po prostu rozmiar tekstu. OK. Jest świetnie. Teraz musielibyśmy skorzystać sobie z podpowiedzi. Ja, moi drodzy, mam tutaj dwie uszykowane. Jedna to jest tutaj mój kalendarz systemowy. 1 stycznia mieliśmy w środę. Najważniejsze, żebyśmy sobie tylko to tutaj zapisali. Bo później, zobaczcie, przeskakuję tabulatorkiem. Oj, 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 za szybko. Tu już zobaczcie. Do następnego wiersza szybciutko przechodzę sobie. Tu będzie 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Pierwszy miesiąc robimy w całości. 20, 21, 22, 23. Ok. No to co? Upiększamy to trochę, tak? Zobaczcie. Uzupełniłem cały miesiąc. Zaznaczam sobie teraz wszystkie dni tygodnia tutaj i ustawimy jakąś wielką czcionkę. Na razie jest to ile? Wiadomo, bo nam tutaj zniknęła ta wartość. Zobaczymy, co to będzie dla 26. O, dla 26 jest ładnie, nie? Teraz zobaczcie, do której strony są wyrównane nasze wartości liczbowe. No do lewej.
Proszę bardzo. I od teraz znajdują się już na środku. Zaznaczę sobie całą niedzielę. Właściwie to może nawet ze słowem niedziela jeszcze raz. I zrobię ją czerwonym kolorem, tak jak w prawdziwym kalendarzu. Dobrze. Zaczynam teraz zaznaczać tutaj to wszystko, co mam. I w sumie to nie, jeszcze raz tutaj zwiększylibyśmy, spróbowalibyśmy przynajmniej zwiększyć, nie zwiększymy, dobra. Było zaznaczone, uciekło mi. Jeszcze raz zaznaczymy sobie to wszystko. Zapomniałem, żeby dni tygodnia również były wyśrodkowane. Dobra, jest zrobiony taki minimalistyczny kalendarz. Jeszcze tylko tutaj napis styczeń. Chciałbym, żebyśmy sobie upiększyli. Wybiorę sobie jakiś styl, który będzie zastosowany. Ja sobie wybiorę powiedzmy tytuł. Zwiększę powiedzmy jeszcze czcionkę do tego. Ewentualnie mogę sam tutaj zmienić sobie tą czcionkę. Coś usługi internetowe o tej godzinie troszeczkę później słabo działają. Dobra, zobaczcie, macie cały szereg czcionek. Zwracajcie tylko uwagę, moi drodzy, na to, żeby za chwileczkę nie pogubić się w czcionce, która na przykład nie ma polskich znaków. Nie wiem, może to będzie ta czcionka. Widzicie? Litera nie jest troszeczkę inaczej. Dobra, cofniemy ostatnią operację. Moi drodzy, mam tutaj przywrócone to do moich tak zwanych ustawień fabrycznych. Zwróćcie uwagę, że na dole strony zmieści nam się jeszcze kolejny miesiąc, luty. Ja sobie zaznaczę wszystko to, co tutaj mam wpisane na tej pierwszej stronie. Skopiuję, odklikam gdzieś na dół i zrobię Ctrl V, czyli wklej. OK. Jest druga kartka z kalendarza zrobiona. Starajcie się tak tworzyć wasz kalendarz, żeby były po 2 miesiące na jednej stronie. Tak? Na czym będzie polegało wasze zadanie kolejne? Tak? No tutaj wiadomo, do usunięcia, a zaczniemy od tego miejsca. Tu będzie 1, 2, zobaczcie. Jak dobrze skopiuję, to nawet nie muszę tej niedzieli poprawiać, tak? Ten tydzień też dojadę sobie do końca.
8 i 9. Dobra? Resztę zostawiam. Co Wam jeszcze chciałem pokazać? Aha, no taka dosyć istotna tutaj. To niech będzie luty napisane. Słuchajcie, chciałbym, żebyście do każdego miesiąca wstawili jakieś 2, 3 ciekawe, nietypowe święta. I to święta, które powiedzmy istnieją naprawdę, tak? Podpowiem Wam, gdzie należy tego szukać. Ja znalazłem taki kalendarz internetowy, który nazywa się Kalbi. Kalbi ma na dobrą sprawę wszystko to, co może nam się wydarzyć w kalendarzu. Dobra, reklam może nie będę oglądał. Obejrzymy to sobie od samej góry. Wiadomo, zaakceptujemy ciasteczka. Mogę włączyć sobie, zobaczcie, kalendarz na rok 2020 w całości. Ten kalendarz za chwileczkę mi się tutaj wyświetli, ale co Wam chciałem pokazać. O, widzicie, macie tutaj układ tego roku, wiadomo, oczywiście z reklamami, tak? Święta, które moglibyście przekopiować i wstawić do waszego kalendarza, tak? Zobaczcie, on już wam podpowiada takie istotne święta, które pojawiają się w ciągu całego roku. A jako ciekawostkę mogę wam pokazać tutaj, gdzie to jest. Kalendarz świąt nietypowych. Na to chciałem zwrócić waszą uwagę. Dzisiejsza kartka z kalendarza. Możecie sprawdzić, jakie dla dzisiejszego dnia są święta nietypowe. Tak, można przejść sobie do innego dnia, do kolejnego, albo gdzieś moglibyście sobie o tutaj przełączyć się na przykład święta na luty, tak? Także z tego kalendarza fajnie by było, jakbyście tam sobie skopiowali przynajmniej te 3 święta i wstawili je tutaj. No ja gdybym miał to robić, no to załóżmy pierwsze zrobiłbym w ten sposób, do 1 stycznia wpisałbym nowy rok. Najprościej korzystając z kombinacji klawiszy Shift Enter, mam włączoną nową linię, nowy rok. No wyszło jak wyszło, moi drodzy. Nie ma się co przejmować tym, że jest brzydko. Zaznaczę sobie teraz tutaj cały tekst. Ja zaznaczam go wciskając przycisk Shift i strzałka w lewo bądź w prawo, to zależy, w którą stronę się przemieszczam. Jak w lewo, to wiadomo w lewo, jak w prawo, to w prawo. Opisy tych świąt, zobaczcie, będę dawał sobie czcionką ósemką. To nic, że co niektóre tutaj będą nam się troszeczkę rozłaziły, tak? Nie na tym rzecz polega. Ja chcę zobaczyć, że potraficie w internecie znaleźć święta nietypowe, wstawić je do naszego kalendarza. Udało nam się zrobić ten dokument, co dalej, jak wysłać go do oceny. Moi drodzy, jak już macie zatytułowany w najprostszy z możliwych sposobów, kliknąć sobie tutaj proszę przycisk udostępnij.
Chwilkę poczekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. No generalnie w tym oknie, które zaraz powinno się otworzyć, o jest. Okno nam się otworzyło. Proszę zobaczyć, kto będzie oglądał ten dokument. Każda osoba dysponująca linkiem. No jedno, co musicie zrobić, to tutaj wpisać mój adres mailowy. Jeśli go jeszcze nie pamiętacie, to zaczynacie pisać sebastian.kania. Zobaczcie, Sebastian Kania tutaj jest nawet z moim zdjęciem. Wystarczyłoby to nacisnąć i zrobiłbym sobie tutaj przycisk wyślij. W tym momencie, no wyślę sam do siebie ten kalendarz, tak? Macie pewność, że wasz plik został wysłany. Jeżeli korzystacie ze swojego konta na Office 365, ja będę widział coś takiego. Oj, może niekoniecznie coś takiego. Gdzie tutaj jest moja poczta? Outlook. Poczekamy jeszcze chwilkę. O, ja będę widział coś takiego, że Sebastian Kania udostępnia mi taki oto dokument. No, jeszcze chwilka, jeszcze chwilka. Tak, ja jak otrzymuję pliki od swoich uczniów do oceny, klikam sobie tylko w otwórz i widzę, co ten uczeń dla mnie tutaj przygotował. Mam nadzieję, że wszystko, co pokazałem Wam w tym filmie, było dla Was zrozumiałe. Chciałbym, żebyście spróbowali wykonać to ćwiczenie i no nie będę jakoś tam Wam specjalnie narzucał terminu, w którym powinniście się ze mną z tego rozliczyć. No powiedzmy, że niech to będzie tam około tygodnia. No jeśli komuś nie uda się przysłać tego pliku w ciągu tygodnia, nic się nie stanie. Proszę tylko o jakąś informację, że powiedzmy, nie wiem, z powodów technicznych czy organizacyjnych nie udało Wam się tego zrobić. Krzywdy nie będzie, tak? Jak dostanę to powiedzmy nie za tydzień, tylko za dwa. Moi drodzy, jeśli macie jakiekolwiek pytania do mnie, to tak jak powiedziałem, najlepiej mailowo pisać, pisać, jeszcze raz pisać. Życzę miłej zabawy z programem Word. Powodzenia.